Cześć, witam Was serdecznie, BumSzakalaka, Fisher Online. Słuchajcie, kolejne miejsce, kolejna rybka. Tym razem znajdujemy się <laughs> z powrotem na basikowym miejscu. Z racji tego, że zapadła noc i wybrałem się tutaj, żeby dołowić misję na drapieżniki, no ale jednak drapieżniki w nocy nie biorą, za to biorą inne ryby. I słuchajcie, z tego samego miejsca, na którym łowiliście basy, szczupaki, które pokazywałem tam dwa filmy temu, w nocy można zarzucić na kostkę sera, można zarzucić na ogon raka i z tego miejsca, zobaczcie, kurde, się rozkręciło towarzystwo, tu zatnę, ale tam mam większą rybę. W nocy można właśnie, korzystając z tych przynęt, korzystam z tej samej zanęty, którą, jak pamiętacie, narobiliśmy na Czechach, na glinie, na kostce sera, na tej krwi i słuchajcie, bardzo fajnie wychodzą tutaj węgorze, także jeżeli będziecie szukali węgorza, czy ogólnie będziecie chcieli sobie połowić węgorze, czy też tylko chociaż jednego dla misji, to tutaj z tego basowego miejsca, jeżeli tutaj przypłyniecie na basy i zostaniecie na noc, można tutaj śmiało poławiać również tutaj basy. Podejrzewam, że z tego miejsca również jakby się założyć cięższy zestaw i rzucić gdzieś tam dalej przed siebie jakiś kawałek mięsa, kawałek podrobów czy czegoś, to szansa też jest, że spotkalibyście tutaj suma, ale nie daję gwarancji, dlatego o sumach jeszcze nie wspominam, o sumach zrobimy osobny odcinek. Tutaj taki szybciutki filmik właśnie z tych węgorzy. Mam nadzieję, że teraz znowu wyjdzie węgorz, bo już jak widzicie, mam już parę węgorzy złowionych. Część na ogon raka, część na kostkę sera. Teraz ciągniemy coś następnego. W międzyczasie też odblokowałem tą misję na tworzenie przyponów, bo złowiłem węgorza tam o wadze 5 chyba kilogramów na przypon 4,5, także to wystartowana misja, że łowię ryby cięższe niż przypon. Takich ryb muszę złowić teraz 10, później jeszcze jednego unikata i to spowoduje, że dostaniemy umiejętność tworzenia własnych przyponów. To będzie fajne, bo będzie można wykorzystywać fluokarbon, nie będziemy zdani jakby tylko na te sklepowe przypony, ale to tam na kiedyś, kiedyś jak to się uda. Korzystam z tych wędek 5-kilogramowych feederków, pikerków, które używałem już na Czechach do połowu tych małych rybek. No i tutaj mówię, zarzucę na te ogony, zobaczę, tutaj jest trochę zieleniny po tej lewej stronie, tak naprawdę tu gdzie łowiliśmy na spinning. No i wyszło mi, jak na razie same węgorze, także węgorze można śmiało tutaj poławiać. Mam nadzieję, że teraz też idzie węgorz na kostkę sera. Jeżeli to będzie coś innego, no to też zobaczycie, nie, to już jest węgorz. Zobaczcie, idzie kolejny węgorz, ten na kostkę sera, czyli nie trzeba inwestować w ogony raka. 4 kg 300, zobaczcie, mamy kolejnego. Jeszcze tutaj następny w ogóle <laughs> czekał grzecznie na haczyku, tutaj, tym razem na ogon raka. Więc ogon raka, a jeżeli nie posiadacie, to tanie kostki sera ze sklepu, to jest tania przynęta. Zanętę, zaraz Wam jeszcze raz pokażę, jaką tutaj nęciłem, ale to jest ta sama zanęta, o tutaj mniejszy węgorzyk szybko wyszedł.
1,5 kilograma. Zanęta to jest to, co robiliśmy na Czechach, czyli glina mielona, salami, kostka sera, sucha krew, haczyki czternastki. No i tutaj właśnie ta miejscówka też z Basikowa, rzucając tu w stronę za te trzcinki, dosłownie na takie o tam przytrzymanie sekundowe, to spada nam tutaj na trzeci metr. No i tutaj te węgorze podchodzą, także taki króciutki filmik z węgorzy, żebyście mogli zobaczyć, gdzie tam ewentualnie te węgorze się trafiają. Tylko jeszcze jedna uwaga na sam koniec. Tu musicie troszeczkę od tej lewej strony odejść tutaj na prawo, bo jeżeli będziecie tak chcieli rzucać zaraz blisko tej skałki, to jest jakaś taka niewidoczna ściana i zestaw nam wtedy wraca, bo jest tak, jakbyśmy w coś niewidzialnego uderzali i po prostu nie idzie zarzucić. Także trochę na prawą stronę. O, tu mamy coś jakiegoś lepszego chyba. Węgorza też prawdopodobnie. Jak na razie same węgorze. I zobaczcie, one też fajnie do tych ryb drapieżnych tutaj się wpisują, więc śmiało można te węgorze też poławiać tutaj właśnie do tego zadania w nocy. Więc to fajny, fajny uniwersalny spocik. W dzień łowicie szczupaki, basy, okonie. W nocy można przejść na węgorze, a podejrzewam, że jakby tutaj pokombinować, żeby chociaż może niekoniecznie te największe, ale tak, żeby nawet sobie od haczyk, to myślę, że jakby tutaj odpowiednią przynętę wrzucić, odpowiedni haczyk, może trochę dalej na tą głębszą jeszcze wodę, to może i nawet jakiś sum by się trafił, bo tak jak wam mówiłem, tutaj praktycznie spod nóg mi się sum albinos trafił na spinning, więc te sumy gdzieś się tutaj w tym obszarze też kręcą, więc możecie nocą popróbować różnych przynęt. Może nie tylko właśnie węgorze tutaj grasują, ale też również i sumy. Ale na sumy, tak jak mówiłem, zrobimy jeszcze specjalną zasiadkę i tak to sobie, że tak powiem, będziemy je tam próbować złowić. Tutaj taki strzał. Zacząłem po prostu łowić, nawet nie planowałem <laughs> teraz nagrać tego węgorza jeszcze, bo już mówię, dograliśmy tamte materiały, ale tutaj no fajnie zaczęły te węgorze wychodzić faktycznie jeden za drugim, więc myślę, że miejsce naprawdę interesujące. Nawet pod jakąś trofkę, jakby odpowiednio długo pewnie posiedzieć, pokombinować, może trochę większy haczyk, może trochę z zanętą pokombinować, to może nawet i jakiś unikat węgorza byłby w stanie stąd wyjść. No i tyle. To taki króciutki strzał. Zobaczymy jeszcze tylko, co tutaj mi na koniec idzie. A, i <laughs> jeszcze chciałem dodać, tak a propos poprzedniego filmu, tam z tego karpiowego grajdoła, że tak powiem, którym żeśmy tylko same golce namierzyli. Słuchajcie, już poza nagraniem pozmieniałem wszystkie zestawy te karpiowe, które miałem tam na kukurydzę. Pamiętacie, na koniec, żeśmy przeszli na baty, na kukurydzę, na kostkę ziemniaka i tak dalej. Zmieniłem na kostki mięto, nie miętę, tylko trawa, te zielone. I słuchajcie, trafiła mi się tam jakoś około 10 kg tołpyga, nie? Także tołpygi też tam można trafić, tylko musicie właśnie takimi bardziej zielonymi przynętami pokombinować. Ewentualnie jak macie maczówkę, to tego trempla na maczówkę założyć.
i na tą rozwielitkę popróbować może z mniejszego gruntu, nie? Także tam tołpygi też można utrafić, tylko trzeba do nich odpowiednio się zabrać. Na koniec węgorz 5 kg. Ja już kolejnej ryby nie będę wyciągał, bo tutaj widzicie naprawdę ten <laughs> spot jest naprawdę aktywny. Fajnie rybki biorą, więc tutaj węgorze jak najbardziej próbujcie atakować. Jeżeli jeszcze nie macie złowionego na Francji węgorza, to tutaj to miejsce naprawdę rokujące. Ogony raka, jeszcze raz jak przypominam, kostkę sera, ale może pewnie i filet z ryby, i pewnie jakaś rosówka też na pewno by tutaj dała radę. Dobra, tyle jeśli chodzi o mnie. Pozdrawiam, do zobaczenia, hej.